Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nowym moim pomysłem jest sałatka z selera, ale seler będzie z marcheweczką, e, taki zwyczajny, gotowy w, za, e, w zalewie ze słoiczków. Odlaliśmy zalewę i wrzucamy to sobie do miseczki. Ładnie to zgarniamy. Do tego idzie dziesięć plasterków e, szynki sopockiej, pokrojone w taką kosteczkę. Do tego dorzucamy papryka czerwona, papryka pomarańczowa, pięć jajek ugotowanych na twardo, puszka fasoli czerwonej,
Kiedy mnie zawołasz, mamo?
puszka kukurydzy. Yy, przepraszam za odgłosy, ale dzisiaj w programie będzie gość. Gość będzie ten oto mały człowieczek. Rasę!
O.
Chodź, pomożesz mi. Szybciutko!
Dlaczego?
No, po... no chodź.
Um, później.
Dobrze, no to niestety dzisiaj go nie będzie w programie. O. <laughs> Dodajemy majonez.
Idę.
Widzicie, kochani, to jest, y, to jest jakby na żywo kręcone i czasami y, dobrze.
Idę, mamo. Idę się bawić tutaj.
Y, nie chcesz robić sałatki z mamą?
Trzeba.
Chcesz dać trochę pieprzu do sałatki?
Um,
No to chodź. Tylko nie dotykaj.
to sałatka.
Tak, proszę.
Z czym będzie?
Yy, z takimi różnymi, proszę wsypać.
Um, co to jest?
Majonez. Nie dotykaj, bo rączki masz nie, nie ten. Wsypaj, nie odkręcaj, tylko proszę wsypać.
O, ale muszę nie syp odkręcić.
No. Widzicie? Nie wolno odkręcać, to się odkręca.
Mogę odkręcić.
Zobacz tam, pomachaj do, do cioci albo do pani. Pomachaj tam do kamery i powiedz cześć. No, cześć, gotujemy dla was razem. No, proszę mi pomóc, proszę pan kucharz, ślicznie i wystarczy już, bo później będzie zamknąć, bo później będzie...
Zamknąć. Teraz musisz mnie zdejmować, ja tam się bawię.
No to powiedz do widzenia.
Na... Do widzenia.
Ślicznie. Proszę, idź się bawić. Dziękuję za pomoc.
Tutaj, tutaj mam zabawki.
Dobrze.
Tutaj.
O, o.
Przynieszę pudełko zabawek.
Pudełko do kuchni to raczej zły pomysł. No i dobra, niuńki moje, mieszamy, mieszamy. Całość, zobaczcie, tutaj nam się taka wytworzyła yy, ładna mieszanina smaków.
Musiałem tu przynieść.
Yy, dobrze, kochanie, tylko cichutko, tak? Bo później...
Ale jak pozdrawiam, to jest tak głośno.
Jak pozdrawiasz, dobrze, ale teraz już nie pozdrawiasz, tylko teraz już mamusia nagrywa. Yy...
Patrz, jaki monster.
Jesteśmy tutaj y, dla Was, jesteśmy normalną rodziną, która y, gotuje i gotuje również dla Was. Dlatego dzisiaj udowodniłam Wam, że y, jesteśmy na żywo, jesteśmy dla Was i
Ja też mogę gadać.
y, to, co robimy, tak, za chwilkę też coś powiesz.
Ja też mogę gadać.
Y, to, co robimy, robimy,
Ja nie chcę gadać.
to, co robimy, robimy specjalnie dla Was.
A tylko...
No i otóż znowu dodajemy jeszcze soli, bo jeszcze jest troszkę za mało słone. I to by było na tyle. Sałatka jest gotowa. Jeszcze ją tylko wymieszam.
Ej, jest bateria. Muszę wsadzić do monstera lata.
Dobrze, kochanie, tylko teraz chwilę już mamusia kończy, tak? Za chwilę się z tobą pobawię. Yy, kochani...
Ja nie chcę, żebyś ze mną się bawiła.
Dobrze. Yy, kochani, nasza sałatka jest gotowa.
To nowa.
Jest idealna na grilla, idealna do obiadu, na kolację oraz na przystawkę. <laughs> Życzymy smacznego i mam nadzieję, że jutro będziemy mieli lepsze warunki. Oglądajcie nas, naszą rodzinę i nasz kanał.